Witam, witam. Cześć kochani, witam Was na naszym live'ie. Zaraz sobie tutaj zobaczę jakiś fajny filtr. O, śnieg pada. <laughs> Nie, chyba zrobimy, słuchajcie, chyba zrobimy bez filtra. Będzie bez filtra. Dzisiaj chciałam powiedzieć dwa słowa na temat porażki. Ale tak naprawdę to nie będzie dotyczyło, to dzisiejsze krótkie nasze spotkanie na live nie będzie dotyczyło tylko i wyłącznie tematu porażki, ale też naszego odbioru, naszego poczucia, że coś nie było, nie poszło tak, jakbyśmy tego oczekiwali. I my to odbieramy jako porażkę, a nie jako jakąś lekcję, czy jakiś wgląd, czy jakąś sytuację rozwojową dla nas. Bo często tak jest, że to, co się zadziewa w naszym życiu, właśnie nieraz mówię, że kryzys może być szansą. Kryzys może być szansą na poznanie siebie, na odkrycie, gdzie nie jestem w spójności ze sobą, gdzie chciałabym funkcjonować inaczej, tak? Także to jest taki potencjał, otwiera się potencjał. Czasami trzeba walnąć o glebę, żeby <laughs> zacząć coś zmieniać. Ale dzisiaj chciałabym powiedzieć na temat porażki, takiej, która gdzieś tam jest w naszej głowie, takiej trochę urojonej porażki. <laughs> Kiedy krytyk wewnętrzny jest mocno aktywny w naszym życiu i kiedy my robimy rzeczy, które są dla nas wyzwaniem, tak? Robimy pewne rzeczy na przykład po raz pierwszy, czy dzielimy się ze światem. Cześć Asia, cześć Elizabeth, Ela, <laughs> witajcie dziewczyny. Kiedy my się dzielimy ważnymi dla nas rzeczami ze światem, czyli czymś, co wypływa z naszego serca, naturalnie, czymś, co jest jakąś formą naszej kreacji, czy właśnie działania w zgodzie z sercem. Trzeba pamiętać o tym, że my zawsze wtedy wystawiamy się nie tylko na krytykę potencjalną z zewnątrz, ale też ten głos, ten krytyk wewnętrzny, który być może jeszcze nie jest tak bardzo oswojony, bo to też jest proces, praca z tymi blokadami, ze schematami, z przekonaniami, które gdzieś tam kiedyś się w nas wdrukowały głęboko. I tak naprawdę rolą krytyka wewnętrznego, tej części nas, tej części subosobowości nie jest wcale to, żeby nam dokopać. Cześć Karolina, cześć Kamil.
<laughs> czy żeby nas gdzieś położyć na glebę, tak? I położyć na łopatki, tylko on chce nas wspierać. Nie zawsze robi to w odpowiedni sposób. My musimy go nauczyć, my musimy go oswoić, my musimy mu pokazać, ok, to mnie nie wspiera, kiedy jest mi ciężko, kiedy mam poczucie, że coś nie poszło w zgodzie z moimi jakimiś oczekiwaniami być może, to trzeba się uczyć samowspółczucia, podawać sobie rękę, a nie jeszcze się dodatkowo biczować. I to jest ogólnie proces, tak? Praca z krytykiem wewnętrznym. Ale właśnie, jeżeli chodzi o ten temat porażki, takiej trochę urojonej porażki, tak? Bo na przykład ktoś jest w swoim procesie na przykład rozwoju swojego pasji biznesu, na przykład, tak? Czy dzielenia się swoją kreacją, swoją twórczością, nie wiem, swoim pisaniem, czy swoim malowaniem, czy swoim czymś jeszcze, <laughs> różnymi tutaj twórczymi aktami. No i ma w sobie być może takie oczekiwanie w środku, może nieuświadomione nawet w pełni, że jeżeli to jeżeli ja już włożę tak dużo energii, zaangażowania, że podzielę się tym, co jest takie moje, co jest takie prawdziwe, co jest naprawdę w zgodzie z sercem, w zgodzie z duszą. Jeżeli ja już się tym podzielę, no to gdzieś no chciałbym, żeby zostało to pozytywnie odebrane, tak? Czyli jakieś oczekiwanie, że pojawi się pozytywny odbiór, odzew, jakaś reakcja. I kiedy to się nie dzieje, to kochana, kochany, <laughs> nie zgadzam się na to, żebyś pod wpływem takiej sytuacji, takiej pozornej porażki, bo to jest porażka tylko w twojej głowie, pod wpływem takiej sytuacji, nawet jeżeli nie zostanie to, co ty wykreowałaś, wykreowałeś, od razu jakoś bardzo pozytywnie odebrane, nie poddawaj się. To jest podstawowa zasada. Jeżeli ty na etapie, kiedy dopiero zaczynasz wychodzić z tym, co jest takie jeszcze takie miękkie, takie delikatne, takie jeszcze nierozwinięte, tak? Jeżeli ty zaczynasz to pokazywać światu i ten świat od razu nie zareaguje, albo nie zareaguje tak, jak twoje oczekiwania wobec tego były, to najgorsze, co ty możesz zrobić, to jest po prostu zamknąć drzwi swojego serca, wycofać się i stwierdzić widocznie to nie jest dobre, widocznie to nie jest ciekawe, widocznie to nie jest wartościowe, widocznie to nie jest potrzebne.
Kochanie, kochana, kochany, 3 razy nie, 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 nie zgadzam się. Nie pozwalam, nie zgadzam się, nie wyrażam <laughs> zgody. Śmieję się, ale no tak, nie zgadzam się na to. Jeżeli tego słuchasz, <laughs> tego filmiku, to zapamiętaj sobie, wdrukuj sobie w swojej głowie i w swoim sercu, że to, co jest prawdziwe, to, co wypływa z Twojego serca naturalnie, czyli coś, co naprawdę chce się przez Ciebie przejawić, nie podlega ocenie. Oczywiście, że może ktoś to oceniać, oczywiście, że świat może to oceniać, oczywiście, że komuś to się może podobać, a komuś się to może nie podobać, ale jakby z perspektywy wszechświata, z perspektywy jakby tego, po co tu przyszliśmy, to nie podlega ocenie. Ty, jeżeli to jest twój obowiązek, jeżeli masz poczucie, że coś wypływa z twojego serca, że coś jest twoją prawdą, że coś chce przepłynąć przez ciebie, coś, boska energia, tak? Nie ma takiej opcji, żebyś ty wycofywała się, wycofywał się pod wpływem tej pozornej porażki, bo ktoś, nie wiem, za mało entuzjazmu się pojawiło może na to, co zrobiłeś, zrobiłaś, czy odbiór nie był taki, jakbyś oczekiwał, oczekiwała. Pamiętaj, że jakby w życiu w zgodzie ze sobą, gdy my kreujemy, gdy my dzielimy się, gdy my jakby wyrażamy to, co jest dla nas prawdziwe, trzeba być cierpliwym. I bo to ego chce mieć efekty, rezultaty natychmiast. W ogóle właśnie to poczucie, że tak, no skoro ja się dzielę tym, to jest prawdziwe, to wszyscy to kochają. <laughs> No fajnie, ale nie zawsze tak będzie. I ja zawsze mówię, że to jest taki trochę test dla naszej prawdy, dla pragnień naszego serca, dla tego, co naprawdę nam w duszy gra. To jest test, czy my pod wpływem zewnętrznym, czy pod wpływem naszych ograniczających, blokujących przekonań, bo to nie zawsze musi być reakcja z zewnątrz, ale to może być reakcja po prostu z umysłu, tak, na jakieś nasze głosy, nasze krytyczne, nieprzytulony, niezaopiekowany, nieprzetransformowany jeszcze w pełni krytyk wewnętrzny. Czy my pod wpływem tej krytyki, jakkolwiek, czy braku reakcji, czy reakcji według naszego ego niewystarczającej na coś, co zrobiliśmy, czy my podkulimy ogon i schowamy się do swojej jaskini, <laughs> do swojej norki i już tam pozostaniemy, czy zrobimy zupełnie inaczej, czyli okej, pozwolimy sobie na odczucie pozwolimy sobie, wiecie, z miłością, samowspółczuciem, bez wypierania tego, że okej, kurczę, przykro mi, miałam jakieś wyobrażenia, miałam jakieś oczekiwania, myślałam, że jak się podzielę, że ja stworzę coś, że ja jak napiszę coś, że ja jak namaluję coś, że cokolwiek zrobię, tak? I podzielę się z tym ze światem, to że wszyscy zareagują tak, tak, to jest cudowne. I tak się nie stało. I jest mi teraz z tym źle, tak? I przytul siebie, pozwól sobie na to. Natomiast to, co jest najważniejsze w takiej lekcji, to jest stanięcie do siebie. To jest wstawienie się za sobą. Miłość do siebie, self-love, miłość do siebie, to jest nic innego jak stawanie za sobą murem. I jakby my się tego uczymy w procesie, tak? Ale właśnie sytuacje takie, kiedy nie ma z zewnątrz aprobaty, czy entuzjazmu, czy akceptacji, czy wsparcia, to są takie kamienie milowe na tej naszej ścieżce, na tej naszej drodze do siebie, które stawiają nas w sytuacji, że albo wybierzemy siebie wesprzeć, albo wybierzemy dać sobie, podać sobie rękę, powiedzieć sobie, okej, co się tutaj zadziało, tak? Być może to, co stworzyłam, może to jest jeszcze, jeszcze raczkujące. I pozwól sobie, i to jest też okej. Jesteśmy w procesie i każdy z nas się uczy, tak? Tego, co gdzieś tam, z czym dzielimy się ze światem. Uczymy się tego i to jest normalne, że nagrywasz, nie wiem, live i on jest jakiś, nie wiem, chaotyczny na przykład, a za 2 lata będzie już zupełnie inną jakość miał taki live. Czy tworzysz jakiś tekst na bloga, czy piszesz książkę, czy cokolwiek innego. Ja bardzo lubię w książce Elizabeth Gilbert Wielka Magia, ona tam stoi. <laughs> Są takie słowa właśnie o naszym obowiązku tak naprawdę podążania za pomysłami. Tak jakby, że to nie my wymyślamy coś, tak? Nie my jesteśmy, nie nasz umysł jest twórcą danego pomysłu, tylko siła wyższa, tak? Wszechświat. Nazywajmy to jak to z nami rezonuje, tak? Ja to nazywam wszechświatem, ty możesz to nazywać Bogiem, możesz to nazywać energią, ale że coś wyższego, coś, co nas wszystkich łączy ze sobą, chce się poprzez ciebie wyrazić, chce się poprzez ciebie zamanifestować w formie fizycznej, zewnętrznej i naszym obowiązkiem jest podążać za tym, podążać, posłuchać tego głosu, wziąć ten pomysł i go wykreować, dać na zewnątrz. I jeśli my tego nie zrobimy, to ten pomysł za chwilę po prostu się wyrazi poprzez kogoś innego, bo wszechświat nie będzie wiecznie czekał na naszą gotowość. <laughs> Pewnie przyjdzie kolejny, ale <laughs> warto po prostu robić swoje, to co gdzieś przez nas chce przepłynąć. I naszym obowiązkiem jest i co do efektów, co do rezultatów, to one są jakimś elementem, tak? No, dla umysłu to jest bardzo ważne, ale tak naprawdę dla naszego serca to nie jest tak istotne. Najistotniejsze jest po prostu, w ogóle nie jest istotne w zasadzie. Najistotniejsze w naszym życiu jest po prostu czuć, że robimy swoje. I ja nie tylko wierzę, ale ja wiem, ja doświadczam, że wszechświat naprawdę nas wtedy wspiera. Im bardziej my ufamy, im bardziej jesteśmy aligned, tak, czyli w tej spójności ze swoją prawdą, ze swoją naturą, ze swoimi właściwościami i po prostu robimy to, co życie się przez nas żyje. I tak jak się żyje, tak się żyje. Po prostu robimy rzeczy, które musimy, w cudzysłowie, musimy robić, bo nasze serce tego chce. I oczywiście nigdy pewnie nie jest tak, że umysł przyjmuje z aprobatą taką pozorną porażkę, tak? Czyli okej, jeden twój pomysł zostanie w ogóle super ekstra odebrany, pomożesz na przykład, czy zainspirujesz, czy dasz jakieś piękno światu i wielu osobom, a inny mniej, albo w ogóle, albo po prostu jedna osoba. Słuchajcie, jak ja pisałam swoją książkę Zdrową Nadzieję, ja miałam oczywiście takie wewnętrzne blokady, takie myśli w ogóle, że kurczę, czy ktoś to w ogóle przeczyta, czy to ma sens i tak dalej, i tak dalej. Ale w jednej takiej sesji coachingowej, rozwojowej doszłam do siebie, znaczy doszłam do tego, że tak naprawdę, ale tak naprawdę, tak w głębi serca, czego ja się boję, jeżeli chodzi o wydanie tej książki, czego ja się najbardziej boję. I okazało się, że boję się tego, że ludzie mnie ocenią, tak, no to jest bardzo częsty lęk, że ocenią moją prawdę, bo to jest to właśnie odsłonięcie się, pokazanie tej swojej prawdy w naszej twórczości. Jeżeli twórczość jest połączona z naszym sercem, to tak, będzie ten strach. Także, kurczę, oddaję kawałek siebie i ludzie mogą stwierdzić, co to w ogóle ma być. <laughs> Tak? Był ten strach, ale również za tym poszła świadomość, po co ja w ogóle chcę tym się podzielić. A chciałam się tym podzielić naprawdę w jakimś stopniu były pobudki takie, w cudzysłowie nazwijmy to altruistyczne, tak? Miałam takie poczucie, że chcę, żeby ktoś też na tym skorzystał, na tej mojej drodze takiej uzdrawiania siebie, żeby ktoś mógł z tego zaczerpnąć inspirację. Było coś takiego, ale było naprawdę takie najważniejsze dla mnie, dla mojego serca.
Po prostu, że ja muszę to zrobić, ja muszę to napisać, znaczy muszę to wydać, bo to już książka była wtedy napisana. Muszę to wydać, bo po prostu moje serce tego chce, bo to jestem ja, bo to jest podzielenie się sobą i czuję, że wszechświat jakby tego ode mnie wymaga. I naprawdę ja miałam taką myśl, że nawet jeżeli jedna osoba by tą książkę przeczytała, to ja już będę, jakby wykonam zadanie. Oczywiście wiadomo, <laughs> życie później życiem, tak chcemy ze swoją twórczością docierać, tak, szerzej i tak dalej. Jest też ważna ta część, nie wiem, jeżeli prowadzimy jakiś swój pasjo biznes, oczywiście jest ważna część taka umysłu strategicznego, tak planowanie, no bo chcemy z naszej kreacji żyć i to jest okej tak samo, ale to są rzeczy takie drugoplanowe, naprawdę. Jeżeli chcemy prowadzić biznes w zgodzie z sercem, z duszą, od serducha, to naprawdę pierwszą rzeczą, na jakiej musimy się skupić, jest po prostu to poczucie, to się chce wyrazić, to jest mój obowiązek i ja to wyrażam. Te aspekty inne, pozostałe, jak to, wiecie, ubrać, jak, żeby to świat, żeby to z tym dotrzeć do świata i tak dalej, to nigdy nie powinniśmy od tego wychodzić, według mnie. Bo wtedy już zaczynamy tracić kontakt ze sobą, z tą swoją spójnością, z tą swoją prawdą. Tak długo jak trzymasz się swojego serca, swojej prawdy, robisz to, co serce podpowiada, tak długo jesteś bezpieczny i tak długo ta ścieżka układa się i potrafisz to jakby spiąć, potrafisz połączyć umysł i serce, a raczej serce i umysł. Także pamiętajcie, kochani, <laughs> pozorna porażka. Nie istnieje coś takiego jak porażka. Nie istnieje tak długo, jak jesteś wierny sobie. Bo jeżeli nie jesteś wierny sobie, no to już jest coś innego, tak? To wtedy już napotykamy, w ogóle na inny grunt wchodzimy. Ale nie o tym tutaj mówię. Tak długo, jak jesteś wierny sobie, naprawdę. Jeżeli, serio, no ze zdrową nadzieją tak nie było, bo jednak okazało się, że są osoby, które chcą tą książkę czytać, czy to, co kreuję, no po prostu są ludzie, dla których to jest ważne, okazuje się, tak? A na początku, te 4 lata temu, ja byłam pełna niepewności, czy faktycznie to, co ja czuję, że chcę się dzielić ze światem, czy to będzie miało jakiś odbiór, tak? No i co? I po 4 latach prowadzę pasjo biznes. Mam klientki, prowadzę programy. No i życie się toczy. <laughs> Więc pierwsze zaufanie do procesu, do swojego serca.
<laughs> Drugie, pamiętaj, jeśli nawet doświadczasz pozornej porażki, coś nie idzie tak, jakbyś chciał, chciała, nie poddawaj się, nie wycofuj się, nie zamykaj się, nie blokuj się. A jeśli nawet to zrobisz, nawet jeśli na chwilę się zablokujesz, zamkniesz, stwierdzisz, kurczę, może to nie jest dość dobre, może to nie jest potrzebne, może to nie jest wartościowe. Wróć do pytania, dlaczego to w ogóle robisz? Cokolwiek to jest, tak? Czy piszesz, malujesz, tańczysz, no cokolwiek robisz po prostu, cokolwiek kreujesz. Wróć do pytania, dlaczego? Czy ja to robię, bo skupiam się na zewnętrzu, chcę od razu jakichś efektów, na tym mi najbardziej zależy, czy robię to, bo czuję to? Bo po prostu to jest tak proste. Jeśli robisz to, bo czujesz to, a potem to zewnętrzne dopiero gdzieś tam na tym się skupiasz, ale zaczynasz od tego, że robisz to, bo czujesz to, no to wtedy nie ma porażek. Są tylko lekcje, są wyzwania, są jakieś progi, są doświadczenia, coś, co Ci pokazuje, aha, tu coś nie działa, może tutaj trzeba przepracować pewne jeszcze moje blokady wewnętrzne, może jakieś schematy myślowe, może nie funkcjonuję w pełni w spójności z moją naturą, może tutaj za bardzo coś się naginam, bo mi się wydaje, że tak trzeba i tak dalej, i tak dalej. I dlatego coś jest nie tak, dlatego jest na tej zewnętrznej płaszczyźnie coś nie tak. Ale tak naprawdę to jest, żyjemy w tak niesamowitym świecie, słuchajcie, <laughs> który zadziwia mnie każdego dnia, że my nie wiemy nigdy do końca, tak? Nie znamy całości obrazu. Nigdy. I wydaje mi się, że w tym życiu nie jesteśmy w stanie tej całości obrazu poznać. Taką, słuchajcie, słyszałam inspirującą historię na temat takiego mężczyzny, który żył już od lat w zgodzie z sobą, miał spełnione życie, robił rzeczy ważne dla niego, zajmował się duchowością, medytował, różne różniste rzeczy w zgodzie ze sobą. Jedyny taki problem, tak to nazwijmy, który on miał, to była łuszczyca. On chorował na łuszczycę. No i też próbował od różnych stron do tego tematu podejść, holistycznie i tak dalej, z różnych metod korzystał, nie mógł się z tego wyleczyć przez tam, nie wiem, to nie jest jakby to najważniejsze, ale powiedzmy, że 20 lat. Nie jestem pewna, nie pamiętam, więc tylko tak mówię orientacyjnie. Wiele lat, na pewno wiele lat z tym problemem się zmagał. No i słuchajcie, Historia jest taka, że jakiś uzdrowiciel, ktoś, kto zajmuje się leczeniem takim niekonwencjonalnym, podzielił się z nim jakimś tam swoim narzędziem i to narzędzie zadziałało faktycznie. Ono w końcu to narzędzie przyniosło rezultaty. No i teraz to są słowa tego uzdrowiciela, że z jego perspektywy, oczywiście to też jest jakaś jego zewnętrzna perspektywa i nie musi tak być, ale że ten człowiek, kiedy wyzdrowiał z tej łuszczycy, że według tego uzdrowiciela, że on się zmienił na gorsze. Nie wiem, mówię, to jest zewnętrzna jego perspektywa, ale on powiedział w taki sposób, że ta choroba, jakby on nie rozumiał, dlaczego jest chory, tak? Robił już tyle rzeczy, był już taki naprawdę w spójności ze sobą, funkcjonował, bardzo fajnie mu się życie wiodło, układało i był szczęśliwy. Ale była ta choroba i po co ta choroba? Kiedy on się wyleczył, on podobno, bo to jest zasłyszana historia, więc no ale ku inspiracji się nią dzielę, zaczął się zmieniać na gorsze, w sensie zaczął, kiedy już wyzdrowiał, przestał dbać o te swoje takie fajne, wspierające rytuały. Podobno przestał się tak rozwijać, jakby korzystać ze swojego potencjału w taki sposób, jak to robił już przez lata. I ten uzdrowiciel stwierdził, no właśnie, że my nigdy nie wiemy, nie znamy takiej całości tego obrazka. I że ta choroba była dla niego w pewnym sensie być może, bo to też jest nasza zewnętrzna ocena, ale że ona była dla niego w pewnym sensie taką przypominajką, takim elementem w tej jego układance życia, coś, co nie było idealne jakby, tak? On się z tym zmagał, ale to tak naprawdę pomagało mu na innych płaszczyznach jego życia żyć w zgodzie ze sobą. To jest bardzo ciekawa perspektywa, taka, no jak to usłyszałam, tak uderzyło mnie to mocno. Mówię, wow, no ciekawa perspektywa. No i właśnie tak sobie myślę, że wiecie, my próbujemy zrozumieć wszystko, tak? Świadomość i tak dalej. Dla mnie niesamowicie inspirujące od już dłuższego czasu jest na przykład system Human Design, ale tak w głębi serca sobie myślę, że słuchajcie, super, fajnie, rozwijajmy swoją świadomość, poszerzajmy ją, starajmy się żyć jak najbardziej w zgodzie ze sobą, ale my nigdy tak do końca nie znamy tego obrazu całości. My jesteśmy cząstką wszechświata, cząstką Boga, cząstką boskiej energii, ale nigdy nie znamy całości tego obrazu i właśnie dlatego ta porażka, o której dzisiaj wspominam, nazywam ją pozorną porażką, Bo być może <laughs> ta porażka, której doświadczyłeś, doświadczyłaś, na dłuższą metę będzie dla Ciebie błogosławieństwem. Można tak uznać? Czy ta trudność, której doświadczyłeś, doświadczyłaś, czy ona może okazać się w dłuższej perspektywie czymś ważnym? Myślę, że tak. I myślę, że trzeba szukać tej takiej perspektywy właśnie głębokiej, duchowej, serca. Dla mnie choroba, tak? Też. Borelioza, zetknięcie się z chorobą kilka lat temu, no, wywaliło mój świat, odwróciło po prostu go o 180 stopni i różne inne problemy. Wtedy problemy emocjonalne i w ogóle problemy po prostu życiowe, kryzys życiowy sprawił, że naprawdę zaczęłam zmieniać swoje życie na dobre, na takie, które czuję, że jest moje. Więc nie bój się tego, jeżeli doświadczysz pozornej porażki czy kryzysu. Szukaj wsparcia, ale przede wszystkim ucz się dawać sobie coraz więcej tego wsparcia, oparcia, samowspółczucia i powtarzaj sobie, że tak długo, jak podążasz za sercem, za tym wewnętrznym głosem, który Ciebie prowadzi, tak długo nie ma czegoś takiego tak naprawdę jak porażka. Nie ma czegoś takiego. Tyle, kochani, na dzisiaj ode mnie. Pozdrawiam cieplutko, trzymajcie się i pamiętajcie, róbcie swoje, to co jest tutaj. Jak to inni ocenią, raz dobrze, raz gorzej, temu się spodoba, temu się nie spodoba. To nie ma takiego znaczenia. Największe znaczenie jest to, żebyście robili to spójnie ze sobą, ze swoim sercem i to trafi do odpowiednich osób, do tych, do których ma trafić, więc nie bójcie się. Nie bójcie się i nie poddawajcie się jakby temu krytykowi, czy to jest krytyk na zewnątrz, czy to jest krytyk wewnątrz, w waszej głowie. Nie poddawajcie się, niech wygra serducho. To jest najważniejsze. Za serduchem. Dobra, kończę już naprawdę. Pa!